Zapytał mnie się dziś Jasiu, czego szatan nie może, czego nie może udawać. Pytanie dobre. Właściwie to wiele rzeczy nie może szatan, ale myślę, że jedną z wielu rzeczy, których szatan nie może udawać ani nie może uczynić, to jest posłuszeństwa. Gdyż jest od samego początku nieposłuszeństwem. Tego szatan nie może uczynić i nie może udawać, że jest posłusznym. Nie można udawać posłuszeństwa. Albo jestem posłusznym, albo nie. W Kościele nie da się udawać posłuszeństwa. Moja wierność Kościołowi musi kosztować i musi być bardzo konkretna. Ja nie mogę polegać jedynie na swoich własnych, jakże nieraz może mylnych przekonaniach. Moja wierność posłuszeństwo w Kościele wyraża się w posłuszeństwie osobom, które mają jakąś władzę nad nami i mają prawo nas napominać. Ale to nie tylko to, bo gdyby moja wiara, moja wierność polegała tylko na posłuszeństwie przełożonym, to stoję w miejscu w życiu duchowym, gdyż moja wierność strukturze przełożonym musi być wciąż ożywiana od środka moim własnym doświadczeniem obecności Jezusa w moim sercu, na modlitwie. A to, jeśli jest prawdziwe, zawsze doprowadzi mnie do przyjęcia posłuszeństwa. Doprowadzi mnie do prawdziwego dialogu, dialogu, który pozwala mi wciąż trwać w tym samym źródle i nurcie tej samej rzeki, mojego Kościoła. Bo rzeczy Boże nie dzieją się poza posłuszeństwem. Naszą pokusą i błędem jest to, że my wyznaczamy Bogu czas i miejsce do realizacji tego, co uważamy, że pochodzi od Pana Boga. Owszem, Bóg nam daje wiele zadań i prawdziwych natchnień, ale ten sam Bóg nigdy nam nie dał prawo do wyznaczania czasu i miejsca spełnienia się tego, co nam daje. My natomiast ulegamy pokusie. Zaczynamy wierzyć w czas i miejsce realizacji Bożych zamiarów, a w ten sposób przekraczamy granicę posłuszeństwa.
I nie jeden raz wychodzimy od źródła, odchodzimy od Kościoła. Z jednej strony rezygnujemy z Bożej drogi, realizacji Bożych zamiarów. Z drugiej strony zapomniałem to, że do Boga należy czas i miejsce. On i tak dokona to, co obiecuje. Szkoda tylko, że już bez ciebie albo beze mnie. Bóg nie chce twojej i mojej rezygnacji z żywej wiary, ale chce, by twoja walka, twoje zmaganie się o prawdę było wciąż w tym samym źródle, wciąż w tym samym miejscu, w Jego Kościele.